Ogólnie, mordeczki, jest burza. Może nie pada tak mocno póki co, ale tam z tyłu tak nawala, że jak pierdzielnie piorun, to normalnie całe niebo jest białe. Rower od siebie oddaliłem o 100 metrów, bo jest stalowy. Rzuciłem go tam dalej w krzaki. Nie opierałem go o drzewo, tylko położyłem na ziemi. A ja sam siedzę pod to wiato. Jestem pomiędzy ławą a ławką. Ogólnie zdjąłem buty, żeby nie mieć na sobie żadnych metalowych elementów. I ogólnie wszystko, co metalowe, od siebie oddaliłem jak najdalej. I ustałem też na worku, bo to działa jak izolacja. No nie, też nie można siadać, tylko trzeba tak stać, że dwie nogi jak najbliżej siebie i co? No i to jest póki co najbezpieczniejsza pozycja w tym momencie. No bo jak stoję na dwóch nogach i nie dotykam ziemi, to działa jak izolacja, no nie? Jakby coś już się miało stać. No i właśnie stoję na worku, żeby nie dotykać nogami też gołej ziemi, nie? To też izoluje. Jakby co, to pamiętajcie, nie? No a ja co? No muszę przeczekać.